Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem ciało i krew nie objawiły ci tego, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, opoka, i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Oto słowo Pańskie. Zaczynamy w tej parafii rekolekcje wielkopostne właśnie od święta i to właśnie ważnego dla nas, bo katedry świętego Piotra. I słyszymy dzisiaj te słowa: Ty jesteś Piotr opoka i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. Moi drodzy, jak święty Piotr, a po nim jego następcy przejmu-, przejmują odpowiedzialność za cały Kościół powszechny, tak podobnie my, jako rodzice, jako matki, ojcowie, my możemy usłyszeć te słowa w kontekście Kościoła domowego.
Ty właśnie masz być tą opoką, na której Bóg buduje swój kościół domowy. Opoką wiary dla twoich dzieci, wnuków, opoką wiary dla męża, żony, aby oni patrząc na ciebie widzieli, że działa przez ciebie Bóg, widzieli twoją miłość, widzieli, jak mocna jest twoja wiara. Ojciec Kentenich w tym sensie mówił, że to ty jesteś tym od wieków powołanym i przeznaczonym pasterzem do twojej owczarni, którą jest rodzina, na ten czas, na to miejsce i do tych konkretnych ludzi. I popatrzcie, nikt z nas, jak tu żyjemy, nie wybierał sobie ani czasu, być może wielu ani miejsca, ani osób, z którymi żyje, oprócz męża czy żony. Bo toście se wybierali, ale rodziców już nie. Mamy takich, jakich nam dał Pan. I to On nas powołał na tej, a nie innej ziemi do życia. I dlatego właśnie chcemy przyjąć ten dar, to Boże wybranie. Zostaliśmy mało tego powołani do kadry Królestwa Bożego. My mamy grać dla Pana Boga. Mamy być Jego reprezentacją. I co to znaczy właśnie w kontekście dzisiejszego święta, ale też tych rekolekcji naszego życia. Mianowicie starszych, którzy są wśród was, proszę ja również starszy. Paście stado Boże, które jest przy was, strzegąc go nie pod przymusem, ale z własnej woli, jak Bóg chce. Właśnie mamy być i przejąć świadomie tę odpowiedzialność za to, aby przekazywać wiarę naszym dzieciom, wnukom, naszemu środowisku, w którym żyjemy, poczuć się właśnie odpowiedzialni. Mamy ich prowadzić, jak ten dobry pasterz nas prowadzi po właśnie właściwych ścieżkach. I dalej święty Piotr mówi, nie ze względu na niegodziwe zyski, bo coś z tego będę mieć tu na ziemi, ale z oddaniem. I nie jak ci, którzy ciemiężą gminy, ale jako żywe przykłady dla stada.
I popatrzcie, co robi Jezus, posyłając uczniów. On posyła ich parami, po dwóch, bo na świadectwie dwóch opierała się wiarygodność Jego słowa. Ale nie tylko na świadectwie tym mówionym, ale też na świadectwie miłości. Patrząc znowu na życie rodzinne i przez ten pryzmat, musimy zdać sobie sprawę, że jak dzieci widzą i słyszą, jak rodzice się miłują, nie trzeba im wiele powtarzać, bo oni chcą naśladować nasz przykład i naśladują, jak wiemy z doświadczenia, i to, co dobre, i to, co złe. My jesteśmy tutaj po to, aby właśnie Jezus dał nam tę moc, byśmy mogli dawać świadectwo temu, co dobre, co piękne, co szlachetne. I dlatego właśnie przychodzimy do Kościoła, aby czerpać z Bożego natchnienia, aby czerpać moc z Eucharystii. Bo w wychowaniu jest potrzebny jeden autorytet. Mama i tata mają mówić jednym głosem. Jednym głosem mają mówić rodzice i dziadkowie. Mało tego, jednym głosem mają również mówić z nimi nauczyciele i wychowawcy. Głosem opartym o Słowo Boże. I to jest dzisiaj nasze wielkie wyzwanie w tym świecie tak mocno rozbitym, tak mocno poszarpanym. Można powiedzieć, tym bardziej młode pokolenie potrzebuje świadectwa naszej jedności, świadectwa naszej miłości, naszej wiary. Bo jak będą widzieli, jak my się miłujemy, to tak jak w pierwotnym Kościele on szybko i dynamicznie się rozwijał i wzrastał, bo inni patrząc na chrześcijan chcieli po prostu żyć tak, jak żyją oni. Kochani, co nam w tym pomoże i kto nam w tym dziele pomoże? Właśnie nasza matka, zwłaszcza w tym pielgrzymującym wizerunku. Popatrzcie, ona już tutaj nawiedza domy waszej parafii, rodziny, osoby samotne. I co jest ciekawe, ja jako duszpasterz apostolat, apostolatu Pielgrzymującej Matki Bożej Dostrzegam, że największym dla mnie owocem tego apostolatu jest właśnie to, że rodziny na nowo przełamują się i jednoczą na wspólnej, małżeńskiej, rodzinnej modlitwie. Uważam to za najważniejszy, za największy owoc. Bo tam, gdzie dwóch albo trzech zbiera się w imię moje, mówi wyraźnie Jezus, tam ja jestem pośród nich. Tam, gdzie gromadzimy się na modlitwie wokół Maryi, tam zstępuje na nas Duch Święty. Dalej Jezus mówi, jeśli dwaj albo trzej zgodnie o coś prosić będą, to im się spełni. No bo dajmy na to, jak mąż prosi o Mercedesa, a żona o nową kuchnię, to przepraszam za trywializację, ale co biedny Pan Bóg i kogo ma wysłuchać? A jak będą prosili razem o Mercedesa najpierw, a potem o kuchnię, albo na odwrót, to im się to z większym prawdopodobieństwem spełni, jeśli taka będzie wola Boża. Właśnie to świadectwo razem. I popatrzcie, przez sakrament małżeństwa wy już jesteście razem, jako domownicy jesteście razem. Wykorzystajcie ten atut, bo wspólna modlitwa dzisiaj jest największym antidotum, czyli lekarstwem na podziały w naszym społeczeństwie, ale też w naszych rodzinach, w naszych małżeństwach. I to jest wielkie przełamanie. Jest wiele świadectw, siostra Katarzyna, Damiana mi opowiadają, jak ojcowie, mężowie się przełamują, kiedy przychodzi Maryja do ich domów i jak żona zaprasza, mówi, to chodźcie przyjdź, krótko pomodlimy, czy przed jedzeniem, czy na zakończenie dnia, chociażby tylko Ojcze nasz, zdrowaś, Aniele Boży. I wtedy staje się to możliwe. I trzeba właśnie tej modlitwy, tej wielkiej wspólnej modlitwy. Dlaczego jeszcze? Moi drodzy, święty Antoni Maria Claret mówił, że modlitwa jest jak ogień w kuźni, który przetapia, ale potem też stapia najbardziej twardą stal. Nieraz słyszę od młodych małżonków, że oni się chyba nie dopasowali, bo między nimi trze.
Ale w istocie rzeczy to być może, a właściwie zawsze, jak patrzę na doświadczenie tych, z którymi miałem okazję przerabiać ten temat, że było tam albo za mało modlitwy wspólnej, albo wcale jej nie było. Kiedy brakuje tego ognia Ducha Świętego, który jest tym, który formuje nasze wnętrze ostatecznie, to wtedy zaczynamy być wapniakami. Zamiast potem starego, dobrego małżeństwa mamy stare, zasuszone małżeństwo. Żyją razem, ale osobno. Dlatego starajcie się i proście dzisiaj Jezusa, proście za wstawiennictwem Maryi o przełamanie tych wszystkich niewidzialnych murów, bo w pierwszym rzędzie diabłu zależy na tym, byśmy się razem nie modlili. On jest ojcem podziałów, a Bóg jest Bogiem jedności. Ci, którzy byli w Winowie w tym roku, może słyszeli świadectwa pani Marii z, z Kłodzkiej, no z, tutaj z rejonu Doliny Kłodzkiej. Ona powiedziała, że jak mają jakiś problem, jak potrzeba no, czegoś, że tak powiem, niemalże na już, ktoś zachorował, to na WhatsAppie komunikują się i modlą się razem właśnie w kręgu. I ona, można powiedzieć, jednym ciurkiem zaczęła wymieniać przynajmniej pięć cudów fizycznych uzdrowień, aż jej przerwałem, żeby jeszcze ktoś inny mógł coś powiedzieć. Takie rzeczy się dzieją właśnie, gdzie modlimy się razem. I to jest potężne świadectwo, jak powiedziałem, antidotum, lekarstwo na dzisiejsze podziały. I tego oczekuje od nas Maryja. Można powiedzieć, tu jest nieprzypadkowo różaniec, czy ten dziesiątek różańca, bo te paciorki są połączone z spoiwem modlitwy, tak możemy to powiedzieć. Kiedy modlimy się razem, wtedy łączy nas i jesteśmy jednego serca, jednego ducha i trzeba, byśmy byli złączeni w prawdzie i w miłości. Wtedy będzie biła z nas ta wielka, ogromna Chrystusowa moc. I taki piękny przykład właśnie w jednej z rodzin, które z nami odwiedzam, mianowicie Ich dzieci wyjechały do Niemiec i wnuki już wzrastały w tych klimatach wielkiej swobody. Najstarsza wnuczka żyła już ze swoim ukochanym na tak zwaną kartę rowerową. I rodzice, dziadkowie szczególnie, martwili się, co to z nimi będzie. Ale to zmartwienie nie pozostało, że tak powiem, jako zmartwienie na sercu czy na żołądku, tylko to wszystko właśnie oddawali Bogu w modlitwie, ale też w ofierze cierpienia, w poście, tak jak jako starsi potrafili, że tak powiem, te sprawy jako wierzący omawiać z Panem Bogiem. I ciekawa rzecz jest, bo na złoty jubileusz młodzi przyjechali do nich i mówią do krewnego księdza, że oni chcieliby żyć tak jak dziadkowie. On zdumiony pyta ich, a co was tak urzekło? A oni mówią, jechaliśmy do Polski i w drodze zastanawialiśmy się, jak to było możliwe. Wychowali siódemkę dzieci, opiekowali się jeszcze swoimi starszymi rodzicami, zbudowali dom, mieli pole, bydło, on jeszcze pracował w zawodowej straży. Tyle wszystkiego. I podołali temu. I doszli do wniosku, że z własnych sił nie byliby w stanie tego wszystkiego tak doskonale zrobić. Że musiała być w tym ta moc Boża. A potem patrząc na nich, jak tańczyli staruszkowie, mówią, no właśnie, ten taniec aż razi po oczach miłością. Ale kiedy byliśmy na wakacjach w domu, to widzieliśmy właśnie, jak dziadek bardzo czule potrafił złapać babcię za rękę, jak ona chciała mieć wszystko pod kontrolą i znowu ją nosiło, albo jak jej ciśnienie skoczyło, bo coś szło nie tak. On nie mówił jej wiele, ale ją przytulił, objął i to wystarczyło, żeby z niej, że tak powiem, opadły te złe emocje. Ona uzupełniała go, kiedy brakowało mu pamięci, to potrafiła jakoś delikatnie przypomnieć. I mówią, i poza tym to wiemy, że modlili się codziennie, w ich przypadku modlitwa wieczorna to była z Radiem Maryja, różaniec, ale jak mogli, to zawsze koronka, Byli w kościele nie tylko w niedzielę, ale jak już mieli czas na emeryturze, to tak długo, jak im zdrowie pozwalało, praktycznie codziennie. Moi drodzy, co się dzieje? Ten ksiądz powiedział tym młodym, dobra, ja się zgadzam, ale wy to musicie porządnie się wyspowiadać, to po pierwsze, a po drugie zrobić dobry kurs przedmałżeński. I ci młodzi uczynili to. I pobłogosławił ich. Ciekawa rzecz, bo za dwa lata, patrząc już teraz i na swoich dziadków, ale na swoją siostrę, młodszy jej brat, który też żył na kartę rowerową, o to samo poprosił. Właśnie być wiernym aż do końca, dać przykład pięknej miłości i przełamać się do tego, co jest dla nas tak bardzo trudne, do tej wspólnej modlitwy, od której, że tak powiem, wszystko bierze swój początek, bo modlitwa jest szukaniem Boga, jest rozmową z naszym Stwórcą i Ojcem, który wie, do czego zostaliśmy stworzeni i przeznaczeni. I w tym względzie pozwólcie jeszcze dwa takie już krótkie przykłady. Mianowicie jeden z mężów powiedział, że księdza, dla mnie to było trudniejsze, jak oświadczyć się mojej żonie, pójść i pomodlić się z nią razem. To jest rzeczywiście taka bariera w nas, taki opór, że właśnie na złość temu idź i się pomódl. Nie pozwolić temu, żeby to zdominowało nasze myślenie, zdominowało naszą wolę. A inna z małżonek, która trochę straciła cierpliwość do męża, w końcu go rozśmieszyła, powiedziała mu: słuchaj stary, my pracujemy razem, my odpoczywamy razem, my śpimy razem, a myśmy się jeszcze razem nie modlili, wiesz co? Zaryzykujmy i pomódlmy się razem, może nic złego nam się nie stanie. Pani, oni dzisiaj, to było dwadzieścia lat temu, jak ona mu tak powiedziała, oni modlą się do dzisiaj razem i ściągają Boże błogosławieństwo na swoje dzieci i wnuki. Przygotowałem tam z tyłu takie karty pomocnicze z tym, żeby uporządkować nasze życie modlitwy, czy też nadać mu sensu. Jan Paweł drugi w odniesieniu do cierpienia powiedział, że nie cierpi ten, kto cierpi, ale ten, kto nie wie, po co cierpi, dla kogo cierpi, czy też za kogo cierpi. Tak samo jest, czy też podobnie jest z życiem modlitwy. I warto zrobić sobie plan.
Od niedzieli aż do soboty właśnie za kogo i o co się pomodlę, co inaczej mówiąc też nurtuje moje serce, jakie osoby. Pamiętam z seminarium, jak nam ksiądz od duchowości opowiadał o ostatnich dniach czy tygodniach życia księdza Jana Ziei. To był świątobliwy kapłan, ale był tak chory i cierpiący, że nie był w stanie odmawiać brewiarza, nie był w stanie też nawet trzymać różańca w dłoniach w tym bólu i cierpieniu, ale jedno mógł. Mógł jeszcze popatrzeć na swój plan modlitwy, a tam miał wypisane mnóstwo znajomych, przyjaciół, ludzi po prostu, którzy prosili go o modlitwę i intencje. I wystarczyło, że spojrzał i ofiarowywał Bogu każde bicie swojego serca, każdy oddech, każdy ból właśnie w tej intencji. Gdybyście sobie zrobili taki plan według tego, co tam na stoliku leży i dajmy na to w niedzielę modlili się za swoich zmarłych rodziców, w poniedziałek, kiedy jest Dzień Ducha Świętego, za młodzież, za nauczycieli, wtorek aniołom stróżom polecać podróżujących, ludzi, którzy są w niebezpieczeństwie, w środę wszystkich mężczyzn opiece świętego Józefa, czwartek o powołania kapłańskie, bo widzimy, że i ministrantów brakuje rano i wieczorem, w piątek za chorych i cierpiących, czy w sobotę za wszystkie kobiety, matki, by ich wzorem była Maryja, i dołożyć do tego właśnie kogoś jeszcze z rodziny, z bliskich czy sąsiadów. To by było zadanie na dzisiejszy wieczór i do jutra. I przywieźcie se to na lodówce, bo najczęściej tam zaglądamy, żeby było wiadomo, że nie tylko biorę coś, ale też z siebie daję dla innych. Amen.